Witam Was bardzo serdecznie, Aleksandra Wojciechowicz. Jestem coachem transformacyjnym. Pracuję z kobietami, mam grupę na Facebooku Kobieta Pełna Łaski i tam właśnie dzisiaj dostałam cudownego posta, też komentarz właściwie do mojej pracy na YouTubie i też na mojej pracy na grupie Kobieta Pełna Łaski, gdzie ta osoba powiedziała mi, że bardzo ją motywuje do działania. I właśnie postanowiłam nagrać taki filmik motywacyjny, troszkę podsumowujący mój czas pracy na YouTubie, troszkę pracy na Facebooku i dam po raz pierwszy taki mój feedback <clears throat> w tej mojej pracy właśnie dla Ciebie, bo może Ty też marzysz, żeby być YouTuberem, może marzysz, żeby robić swoje filmy. Właściwie ja myślę, że każdy powinien, w znaczeniu każdy, kto ma swój własny biznes. W ogóle można zrobić biznes z tego, że się robi filmy na YouTubie, bo też można potem włączyć reklamy i tak dalej, i tak dalej. Co było dla mnie ważne, że ta osoba porównała mnie do Marcina Osmana, a ja tak naprawdę, rozpoczynając moje nagrania, inspirowałam się bardzo tym, co on mówił, dlatego że on miał taką bardzo, że tak powiem, karkołomną y, przygodę z YouTube'em. Początki były dla niego trudne i długotrwałe. I gdzieś powiedział, że być może nawet w, z Miro Burnejką, teraz tak mi się przypomina, w wywiadzie z nim, ustalili, że właściwie to chyba około trzech lat potrzeba, żeby zebrać taką odpowiednią ilość subskrybentów. Ale też oboje mieli takie doświadczenie, że po jakimś czasie YouTube robi wirala. I Marcin Osman miał takiego wirala na dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia, dwieście tysięcy viewsów w takim łatwym nagraniu, po prostu zwykłym telefonem, gdzieś w kawiarni czekał na żonę i właśnie było to o tym, żeby nie kupować kawy za piętnaście złotych, coś w tym stylu. I to jest nieważne, bo właściwie ja zaczęłam od miliarderów i w ogóle to nawet nie jest po linii myśli miliarderów, bo miliarderzy nie myślą o oszczędzaniu czy nie oszczędzaniu pieniędzy, tylko mają bardziej górnolotne tam my- myśli. Tego już nie będę tutaj interpretować. Natomiast rzeczywiście YouTube zrobił mu tego wirala w pewnym momencie w sposób niespodziewany. I kiedy ja tak jeszcze nie mając żadnych subskrybentów, w cudzysłowie żadnych, bo moja mama mnie zasubskrybowała, mój brat mnie zasubskrybował i tam miałam kilku. Po tym jak właśnie postanowiłam przerzucić się z Facebooka, bo najpierw tam swoje filmy publikowałam na, na YouTube'a, no to zaczęłam właśnie właściwie szukać różnych inspiracji, kiedy miałam chyba czterdziestu sześciu subskrybentów, którzy nagle wzrośli do oś-, czterdziestu ośmiu, bo teraz ja tak na, na właściwie można by było powiedzieć, że ja to tak na żywo ten film dzisiaj nagrywam, ale jednak nie, nagrywam filmik, zaraz Wam coś powiem jeszcze więcej o nagrywaniu filmików na żywo. I ktoś tam odsubskrybował mój kanał i ja wtedy go na YouTubie tak naprawdę znalazłam, nie? Że ja go tak szukałam, w znaczeniu, że szukałam kogoś takiego, kto by mnie inspirował do działania takiego właśnie na YouTubie. I on miał takie wystąpienie, gdzie powiedział, że należy zrobić sto filmów w sto dni. No i ja zrobiłam te sto filmów w sto dni. Wielką ilość subskrybentów nie otrzymałam. Ale co ciekawe, pół roku później YouTube zrobił mi właśnie owego wirala. Nagrałam filmik niespodziewanie o tym, że byłam w zakonie, co w ogóle nie było po linii mojego biznesu online. I właściwie początkowo nie chciałam tego robić. Wcześniej nawet taki filmik nagrałam, że a tutaj coś mówię o duchowości, o kościele, ale to właściwie nie jest po linii mojego biznesu online. Nazwałam to nawet samopalenie. I nie spodziewałam się, że YouTube jest jednak bardzo taką mądrą platformą, dlatego bardzo sobie cenię i lubię. I tutaj się właściwie najlepiej czuję. I on widzi potencjał, ja myślę, w człowieku. I mimo że te sto filmów w sto dni nie zrobiło mi nawet stu subskrybentów tak naprawdę, to potem dostałam takiego wirala, który dziś jest ponad trzysta tysięcy w jednym z filmów. To jest film Wyszłam z zakonu. I, i się zaczęło tak naprawdę, tak? I potem było już tak, że bardzo dużo osób, bardzo dużo dziewczyn, kobiet wstąpiło na moją grupę. Teraz mam tam taki nowy challenge, że właśnie y, uczę się robić live'y. I, I myślę nawet, że to jest fajniejsze, że to jest coś bardziej takiego przedsiębiorczego, bo mam cały czas kontakt z dziewczynami taki online, mogę bezpośrednio odpowiadać na pytania i, i to jest w ogóle takie fajne przeżycie, coś takiego jak performance na żywo. Więc mam nadzieję, że po tych stu tam moich nagraniach, nie, tam jest dziewięćdziesiąt każdego dnia, ale o szóstej rano, Więc mam nadzieję, że potem będę już tutaj nagrywać na żywo na, na YouTubie i będę właśnie się kształcić właśnie też w wypowiadaniu się, w trwaniu przed kamerą. I myślę nawet, że to jest ciekawsze, bardziej prawdziwe właśnie bycie live, na żywo i to jest niesamowite dla mnie. Ciągle, przez to, że jeszcze nie skończyłam tamtego challenge'u, to tutaj na, na razie tylko nagrywam moje filmiki. Pewnie jak tam zakończę to, to moje dzieło, też w poszukiwaniu właściwie, bo tam mamy określony temat tych moich dziewięćdziesięciu live'ów. Mówię o tym, jak kobieta się zakochuje i czym jest prawdziwe zakochanie, a czym jest tylko uzależnienie emocjonalne. I na podstawie dwunastu kroków, też dwunastu kroków wyjścia z uzależnienia takiego alkoholowego, próbuję to przenieść do takiego wyjścia z takiego nałogu uzależniania się emocjonalnego. Więc to jest fajne i bardzo dużo kobiet weszło na moją grupę również. Zapraszam bardzo serdecznie. Natomiast ten filmik jest iście motywacyjny dla wszystkich, którzy się zastanawiają, czy to jest ich droga, może gdzieś w Twoim sercu budzi się takie pragnienie, żeby nagrywać filmy na YouTubie. Słuchaj, tak, ja potrzebowałam tylko rok czasu, żeby YouTube y, zrobił mi wirala. Co prawda wcześniej bardzo skrupulatnie wypełniałam wszystkie zadania, które polecał Marcin Osman. Zrobiłam nawet sto filmów w sto dni. Więc jak Ty zrobisz sto filmów w sto dni i YouTube ciągle nie zrobi Ci wirala, to się nie przejmuj, na pewno Ci to pomoże, bo rozwiniesz swoją mowę przed kamerą, będziesz bardziej naturalna i to na pewno, na pewno spowoduje, że urośniesz bez wątpienia. A potem już tylko czekaj, bo przyjdzie taki moment, kiedy YouTube niespodziewanie zrobi Ci wirala na ponad sto tysięcy i Ci subskrybenci już tak szybko w przeciągu miesiąca, dwóch się pojawią, jeżeli YouTube uzna, że Twoje treści są wartościowe. Więc nie bój się, przekazaj, przekazuj wartość, przede wszystkim przekazuj wartość, ale taką właśnie prawdziwą i autentyczną. Zobaczcie, ja ciągle nie mam brandu gdzieś na początku, ja ciągle jestem jakby sama w tym wszystkim. I z jednej strony to jest dobre i niedobre. Ciągle dobre, dlatego że to ciągle inspiruje ludzi, którzy też są sami. Że zobacz, ona właściwie nawet brandu jeszcze nie zrobiła, w znaczeniu takiego wstępu, nie? Że tam o, dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym będę mówić o polaryzacji damsko-męskiej w znaczeniu miłość, eros na przykład. I ciach, brand teraz, kim ona jest i, do, i potem mówię, nie? No i ja tak myślę o tym już od dłuższego czasu.
Ale ciągle tego nie ma i może ciągle ma tego nie być dla ciebie, że, żebyś ty się nie bała od początku zaczynać z tym, co masz tu i teraz. I to jest taka najważniejsza lekcja, której ja się nauczyłam właśnie od Marcina Osmana. Nagraj sto filmów w sto dni. Jakie będą, takie będą, ale właśnie one potem będą inspiracją dla wielu, bo wiele osób, które nawet um, ogląda gdzieś moje odrobinę lepsze treści, ciągle niedoskonałe, ale odrobinę lepsze treści, wraca do tych starych i mówi mi: dziękuję Ci, bo ja właśnie też chcę to robić i zaczynam to robić i mam tą inspirację, że warto. I ta dziewczyna na mojej grupie właśnie napisała mi, że jak ogląda te moje wszystkie treści, właśnie takie zwyczajne, autentyczne, w pewien sposób ubogie, to mimo wszystko inspiruje ją do tego, że ten lód, lód topnieje w jej sercu, że, że ma siłę ciągnąć te sanki. A powiedziała o sankach dlatego, że na tych ostatnich moich filmach też mówiłam o Marku Kamińskim, który szedł na biegun. Gdzieś tam za, zaczerpnęłam też trochę motywacji od niego. I chyba to tak, tak poruszyło najbardziej jej serce. I powiedziała mi, że dotarła do moich treści, oglądała kilka filmików i ruszyła nareszcie z miejsca. I to dało mi tyle radości, tyle inspiracji, że postanowiłam właśnie nagrać taki filmik motywacyjny dla wszystkich, którzy może nie mają wiary, że i oni mogliby coś robić na, na Facebooku czy na YouTubie. Możesz. Zabierz się do pracy już dziś z tym, co masz, czyli z Twoim telefonem komórkowym, jeżeli ma kamerkę. I do dzieła. Jeżeli znalazłaś, znalazłaś wartość, jeżeli znalazłeś, zapraszam do polubień, do subskrybowania mojego kanału. I oczywiście kobiety, jeszcze raz zapraszam na moją grupę Kobieta Pełna Łaski. Link w opisie do tego filmu. Pa!